Cześć! Dziś opowiem Wam, jak to się stało, że zaczęłam stosować i polecać także swoim przyjaciołom i znajomym protokół ziołowy nalewkowy według Buhnera. To jest protokół przeciwko boreliozie, wycelowany w zwalczanie tej choroby. Zatem oczywiście zaczęło się od tego, że ugryzł mnie kleszcz. Akurat miałam o tyle szczęście, że szczęście w nieszczęściu, że ugryzł mnie kleszcz i dało to rumień. Dało to taką reakcję skórną, charakterystyczną. Stąd od razu wiedziałam, że należy udać się na badania, chociaż rumień jest już taką oznaką, że nawet można i bez badań być prawie pewnym, że ma się tą boreliozę. Ja się udałam do szpitala na badania krwi i wyszło, że faktycznie jest zakażenie boreliozą. W związku z tym dla pewnego poczucia bezpieczeństwa, może trochę jeszcze niewiedzy, jak to się leczy, zastosowałam antybiotykoterapię, taką jak polecił, jak zapisał lekarz rodzinny. Jednak z zielarskiego doświadczenia wiedziałam, że to nie wystarczy, często nie wystarcza na boreliozę. No i zaczęłam stosować już w trakcie brania antybiotyku, od razu zaczęłam stosować ten protokół nalewkowy. Borelioza to jest taka choroba, że trzeba się o niej czasami sporo dowiedzieć, żeby ją wyleczyć. W związku z tym zaczęłam też się uczyć, edukować. Zaczęłam czytać książkę właśnie tegoż Buhnera, Leczenie boreliozy. Bardzo polecam tą książkę, jest pełna wiedzy i pełna takich informacji, które są potrzebne tak naprawdę moim zdaniem każdemu, kto walczy z tą chorobą, szczególnie z formą przewlekłą, której antybiotyk nie usunął. I tak, w tym protokole, w ogóle jak ten protokół dostajecie z Magicznego Ogrodu, no to jest do niego taka ulotka, którą już pogniotłam. Taka uloteczka, instrukcja stosowania. I w tej ulotce jest napisane przykładowo, jakie są zalecenia do stosowania, jak rozpocząć stosowanie, które nalewki, w jakiej kolejności wprowadzać, jak długo je stosować, jakie są skutki uboczne, czy można uzupełnić kurację. Bardzo jest to dobra, dobra ulotka, z której można się sporo dowiedzieć. Ja zaczęłam zatem zgodnie z ulotką od rdestowca, zgodnie z zaleceniami. Ja dość szybko włączałam te nalewki, dlatego że miałam wczesną fazę choroby, nie było takiej właściwie możliwości, żebym miała jakieś poważne powikłania, także zaczęłam szybko wprowadzać. Kolejna to jest koci pazur. Kolejna po niej to tarczyca bajkalska. Kolejną nalewką jest żeńszeń syberyjski. Następna sarsaparilla, szczeć, szczeć polska i andrographis paniculata. To jest mieszanka roślin właściwie z różnych kontynentów, bo są zioła i z Polski, jest roślina, która rośnie normalnie w Ameryce Południowej, jest roślina z Indii, jest żeńszeń syberyjski. On też u nas rośnie, no ale endemicznie tutaj nie występuje.
Wszystkie razem to jest naprawdę petarda w działaniu. Nawet jakbym nie miała tej boreliozy, to stosowanie takiego protokołu to naprawdę stawia na nogi człowieka. Mi się pomogło pozbyć, nawet nie wiedziałam, że takie coś mam, taką jakby mgłę mózgową, wiecie, takie coś, że się nie można za bardzo skupić, że się trochę nie chce człowiekowi, że rano jak się nie wypije tej kawy, no to ciężko się rozruszać w ogóle. Myślałam też, że to może być związane właśnie z próbami odstawienia kawy, ale było to też związane prawdopodobnie z innymi obciążeniami, przykładowo grzybiczymi, które miałam i ten protokół świetnie mnie postawił na nogi. Musiałam w pewnym momencie nawet zmniejszyć dawkę żeńszenia syberyjskiego. Biorę go tylko rano i to biorę pół tej dawki, która jest zalecana w protokole, dlatego że nie mogę spać, jeżeli piję go więcej. Szczególnie w połączeniu z rdestowcem, te dwie nalewki, to jest naprawdę kop energetyczny. I doszło do tego w pewnym momencie, że po prostu nie mogłam zasnąć. Szłam spać i nie zasypiałam. I to spowodowało, że zdecydowałam się zmniejszyć jego dawkę. Tutaj w instrukcji stosowania jest to także napisane, że jeżeli jakieś zioła działają za mocno, to trzeba zmniejszyć dawkę. Czasami mogą wystąpić tak zwane herksy. To jest taka reakcja organizmu, że czujemy się nagle bardzo źle. I to jest związane z tym, że nagle umiera bardzo dużo organizmów bakteryjnych. Kiedy one umierają, to całe ich organizmy muszą być przez nasz układ odpornościowy jakby zjedzone, usunięte, a one wydzielają toksyny naszego organizmu. W związku z tym, jeżeli się leczymy na boreliozę i nic nie stosowaliśmy i nagle damy taki protokół, takie herksy mogą wystąpić. Nie muszą, ale mogą. Czasami to też w przypadku antybiotyku występuje i ja prawdopodobnie miałam w pierwszym tygodniu kuracji antybiotykowej coś takiego, bo czułam się <laughs> fatalnie, bardzo źle. Jeszcze umarły wszystkie bakterie jelitowe, więc tym bardziej jakby życie na antybiotyku to jest przykra sprawa. Na szczęście już koniec. No i ten protokół w tym, że już przy długim <laughs> filmiku chciałam polecić ludziom, którzy po prostu się borykają z tą chorobą, z boreliozą. No naprawdę, stawia na nogi, potrafi pomóc, trzeba być regularnym, to jest bardzo ważne. On nie będzie działał, jeżeli będziemy pomijać jakieś dawkowania, zapominać o stosowaniu. Trzeba go brać codziennie, dwa razy dziennie lub więcej. Trzeba o tym pamiętać i mogę go bardzo polecić. Protokół nalewek według Buhnera jest w Magicznym Ogrodzie.